Witaj na wideo. Na pewno się zastanawiasz, w jaki sposób dojść do relacji na Facebooku, która już zakończyła swoją żywotność, czyli te 24 godziny, a później, że tak powiem, jest problem, aby do niej się dostać, bo jeśli tam zamieściłaś głosowanie i chcesz dostać się do tych osób, które tam zagłosowały, no to może być kłopotliwe. I to najprostszy sposób. Odświeżę po prostu normalnie Facebooka, żeby tylko pokazać, jak to wygląda na tą chwilę obecną. Dajemy sobie tutaj, gdzie występuje twoje tam imię, nazwisko, login, czy tak jak się tam nazywasz. Ty masz swój profil, wiadomo, zdjęcie w tle, tutaj twoje tam właściwości. No i tutaj, że tak powiem, bardzo w prostym i przejrzystym miejscu jest coś takiego jak archiwum relacji. I po prostu sobie wchodzimy w to i wybieramy sobie tą relację, która nas interesuje. Załóżmy, tutaj miałem jakąś ankietę, więc sobie w nią wchodzę, pauzuję i tutaj mam widoczne, że głosowały tutaj osoby na tak i nie, pół na pół. I tu mam ich, że tak powiem, dane, kto tu konkretnie jest na tak, kto na nie. I mogę sobie do tej osoby w tej chwili napisać i po prostu w odpowiedzi, powiedzmy, załóżmy, jeśli była przewidziana jakaś tam nagroda bądź informacja, może się dalej z tą osobą skontaktować, skomunikować i w ten sposób możesz sobie ten popatrzeć gdzieś w tle, ale mi się wydaje, że chyba o to najbardziej chodziło, aby się dostać. Oczywiście zostaw komentarz pod tym wideo, będę bardzo wdzięczny za łapki w górę i miłe słowa. Jeśli komuś się nie podobało, no trudno, staram się najlepiej jak mogę, ale myślę, że ten materiał mimo wszystko komuś pomoże. To tyle ode mnie, dziękuję serdecznie, cześć.